Zadanie 17, sierpień 2024. W trójkącie prostokątnym ABC sinus kąta CAB jest równy 3/5, a przeciwprostokątna AB jest o 8 dłuższa od przyprostokątnej BC. Długość przeciwprostokątnej AB tego trójkąta jest równa 18, 20, 24 czy 25. No to narysujmy sobie ten trójkąt prostokątny. Trójkąt ABC. I teraz tak, sinus kąta jest prostokątny CAB, CAB, nazwijmy sobie ten kąt alfa i sinus tego kąta to 3/5. Sinus kąta to długość przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta, czyli tej, do przeciwprostokątnej. No i teraz przeciwprostokątna AB, czyli ta, jest o 8 dłuższa od BC, czyli o 8 dłuższa od tego. To znaczy, że no, nazwijmy to sobie A, B i C. C to jest A dodać 8. No i pytanie, jak to rozwiązać? No widać, że różnica tutaj wynosi 2. Żeby różnica wynosiła 8, to boki muszą być 4 razy dłuższe. 4 razy dłuższe to oznacza, że tu musiało być 20, a tu 12. Czyli poprawną odpowiedzią jest odpowiedź B.